Prostota i jeszcze raz prostota. To hasło przewodnie dzisiejszego odcinka. Na stole malutki kawałeczek łopatki wołowej, oczyszczony. Taki jeszcze malutki wtręt zostawiłem tłuszczyku, ale to celowe. Dlaczego taki malutki? Bo nie mam potrzeby wykonywania tego w dużej ilości, czego jak czego, ale jedzenia to u mnie nie brakuje, a mam ochotę spróbować, no i oczywiście Wam pokazać. Tłuczony pieprz kolorowy, dwie czubate łyżki. Sól kamienna, jedna naprawdę czubata łyżka. O. To ma tak 70 parę deko, więcej nie ma. <clears throat> Przyprawy trochę oczywiście, jak to zwykle w nadmiarze. Tylko dwa składniki, tylko pieprz kolorowy i tylko sól. Aromat niesamowity świeżo tłuczonego pieprzu. Pojemnik. Troszeczkę na dno. A reszta po każdej stronie. Nie wszystko oczywiście, trochę zostawimy, bo będzie jeszcze potrzebne, ale ważne jest to, żeby porządnie to z każdej strony obtoczyć dużą ilością pieprzu. O. O. Nawet mi łyżka sama wróciła na miejsce. To na dzisiaj koniec. Teraz tak lekko otrząsnąć, żeby wszystko poleciało do tyłu. Przykryjemy, wkładamy do lodówki, ustawiamy delikatnie pod kątem. Coś trzeba podłożyć, jakiś centymetr. Jak się jakaś wilgoć wytopi, znaczy wytopi, wytrąci, zbierze się na dole, trzeba ją odlać. Wołowinkę odwrócić, jak trzeba dosypać, a będzie trzeba dosypać soli i pieprzu tej mieszaniny, którą to mamy. Robimy to codziennie przez 5 najbliższych dni. I potem dalej. To na razie tyle.
7 dni minęło od czasu, kiedy ten kawałek wołowinki wylądował w tym pojemniku i był przekładany z prawej na lewą, z lewej na prawą i ewentualna wilgoć usuwana. Teraz co dalej? Ta obsypka z tłuczonego pieprzu w zasadzie uniemożliwia założenie nam na to jakieś pończochy, skarpety czy coś w tym rodzaju, dlatego że stracilibyśmy tą obsypkę przy ściąganiu, a chodzi nam o to, żeby ją zachować. A podsuszyć trzeba. Suszenie długie raczej wychodzi słabo, powoli to zaczyna opadać, ta obsypka, że tak powiem. I czas tego suszenia, im dłuższy, tym mniej tego pieprzu na tym pozostaje. A to jest jednak efekt wizualny, który chcemy zachować. Ja to staram się podsuszyć szybciej. Można to robić w jakimś miejscu gdzieś blisko grzejnika, można to robić w kombiwarze, można to robić w piekarniku. Trzeba pamiętać tylko, żeby temperatura nie przekraczała 35 stopni, nie podchodziła pod 40, bo pod 40, przepraszam. I żeby to suszenie było dość intensywne. Ja teraz wykorzystam do tego wędzarnię. Wstawię normalnie, tak jakbym chciał wędzić w wędzarni, tylko że nie będę włączał generatora dymu, a włączę samogrzałkę, ustawię 35 stopni. Wędzarnia jest izolowana, więc straty cieplne będą stosunkowo nieduże, a można pozostawić cały proces bez kontroli. Czyli na hak wieszamy, o, widać jak się obsypuje, dlatego jak najmniej to dotykać, jak najmniej przekładać. Niech to teraz zaschnie, wtedy się przywrą bardziej, jak obecnie ładnie z wierzchu, te cząstki pieprzu i będą fajnie wyglądać. No i też potem ostro działać na podniebienie. Także idziemy do wędzarni. Wołowina już powieszona, temperatura ustawiona, tak jak mówiłem wcześniej. Szyber otwarty na pełen przelot, po to, żeby się pary mogły uwalniać, chociaż ich niewiele będzie, bo temperatura niska. No i czas załatwi wszystko. Teraz są godziny poranne, ja idę do swoich zajęć, wieczorem tutaj wrócę i zobaczę, jaki jest efekt. Po 14 godzinach suszenia wędlinka już jest gotowa do tego, żeby mogła spokojnie dojrzewać w warunkach chłodnych. I tam ją przenosimy. W tym pomieszczeniu jest poniżej 10 stopni Celsjusza, więc wołowinka tutaj powiesi tak od 3 do 7 dni. Po kilku dniach wiszenia w chłodnym pomieszczeniu możemy podejść do próby sprawdzenia zawartości. Oczywiście można się wykazać większą cierpliwością i dłużej to posuszyć, ale nie jest to już takie konieczne. No, może tak, a po środku, z cieńszego końca. Najpierw przekroimy i teraz parę plastereczków. Ładnie pieprzem oblepione. Troszeczkę za grubo kroję, muszę dać cieni. Próba smaku. Próba aromatu. No są zawsze dwa podstawowe sprawdziany. Jeżeli pięknie pachnie, dobrze smakuje, to naprawdę warto było to robić. Spróbujcie, smacznego.